Rzymianie prowadzili wojny w Italii od roku 343 do 264 przed naszą erą. Najpierw musieli rozprawić się z Samitami, ponieważ Rzymianie zaprzyjaźnili się z mieszkańcami Kapuły, którzy byli w konflikcie z Samitami. Rzymianie wygrali tę wojnę, ale nie wiadomo nic więcej o tym. Rzymianie przed tą wojną mieli unię militarną z Latynami, jednak zaraz po wojnie z Samitami Latyni postanowili wycofać się z układu. Po dwuletniej wojnie Latyni przestali istnieć jako państwa miasta. Większość osad od teraz była pod kontrolą rzymską. Po tych zdarzeniach inne ludy w Italii uważały Rzymian za potężny naród, który mógłby pokonać Samitów, będących dużym zagrożeniem. W czasie II wojny samickiej Rzymianie ponosili porażki, ponieważ walczyli w górach, które Samici bardzo dobrze znali. Zaniepokojeni sojusznicy przestali wspierać Rzymian, którzy zostali zmuszeni do zawieszenia broni. Po roku Rzymianie kontynuowali wojnę i zaczęli odzyskiwać utracone osady, jednak Samitom postanowili pomóc Etruskowie. Rzymianie postanowili użyć swojej floty, dzięki czemu mogli szybko przemieszczać swoje wojska do zagrożonych terenów. W 310 roku przed naszą erą Etruskowie zawarli pokój z Rzymem. Pokój z Samitami został zawarty 6 lat później. Trzecia wojna samicka wybuchła w 298 roku przed naszą erą. W ciągu 8 lat Samici zostali pokonani i musieli dostarczać rzymskiej armii żywność, a Etruskowie i Celtowie utracili większość swoich terenów. W roku 280 Rzymianie ruszyli na grecką kolonię Tarent. Z odsieczą Tarentowi wyruszył Pyrrhus z Epiru. Obie armie spotkały się pod Ausculum. Bitwa trwała 2 dni i skończyła się zwycięstwem Pyrrhusa dzięki słoniom bojowym. Pyrrhus miał straty w ludziach o połowę mniejsze niż Rzymianie, ale były na tyle duże, że następne takie zwycięstwo oznaczałoby przegranie wojny. W roku 275 przed naszą erą Rzymianie ponownie stoczyli bitwę z Pyrrhusem. Bitwa zakończyła się remisem, ale obie armie poniosły ogromne straty. 3 lata później Rzymianie podbili Tarent. Cała Italia została podbita w roku 264. Zadzierając z Grekami, Rzymianie zadarli także z Kartagińczykami. Jednak to historia na następny film.